Standardowa prośba do wszystkich oglądających, czy na YouTubie, czy na Facebooku, dajcie znać. Dajcie proszę znać, czy jest ok. Ja w tym momencie uruchamiam nasz streaming na fanpage'u Fibonacci Team. Na YouTubie już powinno nam za chwilkę zadziałać. Mam nadzieję, że wszystko się uda tym razem. 7 łapek w górę już mamy, ale chcemy więcej. Przybijcie wirtualną piątkę, zasubskrybujcie sobie nasz kanał. Codziennie nadajemy godzina 12 od poniedziałku do piątku. Ok, ja w podglądzie, słuchajcie, widzę, że wszystko już nam działa. Także bardzo się cieszę, że transmisja ruszyła. No i najwyższy czas zaczynać. Zaczynamy od euro-dolara. Tutaj, jak pamiętacie, miałem w dniu wczorajszym pozycję długą. Grałem na retest, nie wytrzymałem tej pozycji. Gdzieś tam po kosztach, na lekkim, bardzo symbolicznym plusie powychodziłem. Nie podobało mi się to, że jest brak dynamiki. Natomiast ta dynamika w tym momencie się pojawiła. Także jeżeli trzymacie pozycję, to tutaj jakby te targety wyznaczone w dniu wczorajszym, czyli górna podstawa overbalance tego zielonego prostokąta, jak i niebieski ZZB, to są oczywiście cały czas bardzo ważne opory techniczne, bardzo ważne dwa poziomy i one uważam, że będą zaksięgowane. Po pierwsze 1.1244, no i ZZB 1.1268. Bardzo ciekawe poziomy, jeżeli chodzi o dojście i ewentualne odbicie. Uważam, że i jeden, i drugi może być zaksięgowany. Co takiego jeszcze tutaj widzimy na eurodolarze? To jest fajnie widoczne na H1, na H4 też, więc pokażę na tym interwale. Może być odwrócona głowa z ramionami. Tutaj zwróćcie uwagę, ja ją zaznaczyłem za pomocą tych linii czerwonych, czyli punkt D może być prawym ramieniem, mamy głowę, prawda, czyli ten dołek, wybicie tego minimum i prawe ramię, jeżeli byśmy skontrowali, to mnie ponownie ten poziom interesuje. To jest dosyć łatwe zagranie, no bo long w rejonie 1.120608 ze stopem poniżej tutaj głowy, czyli poniżej minimum, natomiast target 1.1267, czyli ta niebieska linia ZZB. Także to jest oczywiście propozycja jedynie, ale ten schemat uważam, że jest ciekawy. Jeżeli chodzi o GBP USD, pozycji nie ma, także nie będziemy się tutaj jakoś mocno rozwodzić. Tutaj przypominam, cały czas zewnętrzne mierzenia są dla mnie najważniejsze. Ja je zaznaczam w tym momencie kolorem zielonym, czyli 127,2, które nie było zaksięgowane, dlatego nie mam wejścia. No i 161,8, które jest niżej, 1,2326, docelowe, to jest, słuchajcie, taki poziom tych spadków, no, który może być tam za tydzień, za dwa, zobaczymy. Natomiast te zewnętrzne mierzenia po pierwsze muszą być zaksięgowane. Jeżeli nie są zaksięgowane, nie ma w ogóle mowy o wejściu. Także tutaj przechodzimy od razu dalej. Dolar do jena, tak jak mówiłem, na zewnętrzne mierzenia się kieruje i prawdopodobnie tam dojdzie, tylko w swoim czasie, w swoim tempie. Pierwszy oczywiście motyw, no to 127,2 i zaatakowanie tego zewnętrznego mierzenia. Tutaj należy pamiętać jeszcze o jednym poziomie, to jest poziom horyzontalny, czyli ten ZZB. No i jakby nie było, tutaj ten szczyt z 11 czerwca, on będzie ważny. Dlaczego? Dlatego, że może nastąpić taki motyw, który swoją drogą często się pojawia. Czyli dojście, mamy cofkę i mamy atak Na ten docelowy 161,8, prawda? No taki motyw, gdzieś ta konsolidacja między 127 a 100 uważam, że może być. Także tutaj na pewno pierwszym poziomem, który ja będę obserwował, to jest 127,2 z takim docelowym zagraniem właśnie tego scenariusza na tym głębokim 161,8. Jeżeli chodzi o euro-jena jak nie czułem, tak nie czułem i nie czuję cały czas, natomiast on się tutaj dźwiga. Co ciekawe, jednak tutaj też nam rynek udowadnia, że jednak geometria i układy harmoniczne, no to jest niesamowita magia, w cudzysłowie oczywiście magia, tak? Natomiast ta precyzja, na to zwracam uwagę, na to zaksięgowanie mierzenia FS100 niebieskiego, na wypełnienie układu harmonicznego z 786. Także tutaj bardzo ciekawym oporem jest na eurojenie na pewno wysokość punktu C, czyli taki standardowy take profit, stara szkoła, taka pierwotna szkoła teorii harmonicznej, czy generalnie harmonic tradingu, polega na tym, że jeżeli wchodziliśmy w punkcie D, to pierwszym takim ważnym take profitem to jest poziom punktu C, a kolejny, ostatni szczyt, czyli punkt A. Także jakby nie było, te mocne opory wyznaczone są na podstawie tej pomarańczowej formacji harmonicznej. Także przed nami ciekawy opór, punkt C, okolice 122,46, no i docelowo 123,33. Także tutaj obserwujemy, ja pozycji na eurojenie nie mam żadnej, także jedynie będę to dla Was monitorował. Jeżeli chodzi o Kanadyjczyka, tutaj też nie mam w pozycji, aczkolwiek się przymierzałem, bo tak jak pamiętacie, nawet ten poziom czerwony był zaznaczony. Przypomnijmy sobie, co on nam oznaczał. No, on nam oznaczał ZZB, czyli tutaj na pewno ważnym punktem odniesienia był dołek 20 dzień czerwca, to widzimy, to zaznaczam w tym momencie. Został wybity, został przetestowany, znowu odbicie, znowu próba przetestowania i to wszystko mamy wzmocnione za pomocą niebieskiego mierzenia FS100, czyli typowy zygzak, typowa korekta prosta z teorii fal Elliotta, prawda? I to wszystko bardzo ładnie nam się tutaj wykańcza. 1,31, 51. No jedyny mankament tego całego setupu jest taki, że ten poziom nie został dotknięty, prawda? Ja tam miałem zlecenie oczekujące, a więc automatycznie nie jestem w pozycji, aczkolwiek sam poziom, sam opór tutaj 1,31, 50 uważam, że do przypilnowania, bo ZZB w połączeniu z geometrią FIBO to jest zawsze fajne potwierdzenie. Także tutaj Kanadę będziemy też śledzili dalej. Funt do jena, zobaczcie, fałszywe wybicie. Trochę się tego bałem i tutaj próba powrotu do tego kanału. Taki ten kanał nijaki bym powiedział, prawda? Bo on też i rozciągnięty w czasie jest i tutaj próba wyjścia, nadbicia, znowu dojścia. No zastanawia mnie to dosyć mocno, co się dzieje na funcie do jena. Ja nie mam żadnej pozycji, ani długiej, ani krótkiej. Mnie interesuje tak naprawdę zejście jeszcze w dół i zaatakowanie poziomu 134,62, czyli klaster FIBO. Tutaj proszę zobaczyć, zewnętrzne mierzenia stoją. No, moje ulubione duże FI, czyli 161, 127,2 z poprzedniego mierzenia, także bardzo ładnie te poziomy się praktycznie na siebie nałożyły. No to, co się w tym momencie dzieje, według mnie do przeczekania.
i ewentualnie do zejścia coś na niższym interwale. I tutaj może też to szybciutko pokażę Wam, bo to 61,8, no co prawda jest trzymane, proszę zobaczyć, to jest prosty pomiar, POW, czyli pomiar ostatniej fali, tej fali spadkowej, tej malutkiej, zaznaczam w tym momencie kolorem czerwonym. Cały ten swing, zobaczcie, pomierzyłem, 61,8 nam trzyma, także lokalnym oporem, no oczywiście jest to małe fee, natomiast nie jest to, wiecie, jakiś mocny, taki bardzo pewny setup pod kątem wejścia, oczywiście moim zdaniem, także ja tego nie rozgrywam, aczkolwiek gdzieś tutaj to 61,8 warto obserwować. Także jutro sobie do tego wrócimy. Przechodzimy do par już surowcowo-towarowych. Nowozelandczyk, mam tę pozycję cały czas, bo część z Was mnie pytała, czy wytrzymałem. Tak, wytrzymałem, bo tego typu parę zazwyczaj rozgrywam w średnim ujęciu, czyli te kilka dni, niekiedy kilkanaście, jak rynek pozwoli. Raczej na portfelach to trzymam. Australijczyka nie mam, bo jak wiecie, Australijczyka będę chciał zaatakować, ale niżej, no bo to są takie pary, które bardzo głęboko schodzą względem wewnętrznych zasięgów, no i tutaj ta zielona strefa, czyli 7,8, 8,8, 6 FIBO, dopiero, tak, to są dopiero okolice 0,6870, 0,6865. W tym momencie jesteśmy na 61,8, od razu mówię, że ten współczynnik na tej parze walutowej nie jest jakimś bardzo dobrym rozwiązaniem, czy nie zawsze reaguje, tak, tutaj widzimy, że bronimy tego 61,8, natomiast ja mam większe zaufanie do tych zniesień głębszych, do 7,888, także tutaj cierpliwie na to czekam. Nowozelandczyk. Nowozelandczyk wybił nam nowe dołki, czyli zgodnie z tym, co tutaj sobie przewidywaliśmy, o czym mówiłem. Tutaj na pewno będzie mnie interesowało zejście też głębiej. Ta jedna pozycja jest. Troszkę się obawiam, bo zobaczcie, ta formacja świecowa z tym dolnym cieniem, a ja mam, przypominam, krótką pozycję. No troszkę mnie tutaj niepokoi, tak? Natomiast muszę zaufać statystyce i jeżeli mam zasady i patrzę na korelację z Australijczykiem i mam tutaj jasno ustawiony target na głębokich mierzeniach FIBO, czyli w tym momencie to pokazuję 7888, no to ja ten trade wytrzymuję, tak? To jest zagranie, typowy przykład zagrania matematycznego. Sztywny stosunek zysku do ryzyka, no tutaj jak mi wyjdzie to zagranie, to wyjdzie około 8 do 1 RR, czyli risk reward, stosunek zysku do ryzyka, więc no będzie to przyjemny trade. No oczywiście, jeżeli go wytrzymam tutaj do tych okolic 0,6530. Lecimy dalej. Przechodzimy już do indeksów. Indeksy, moi drodzy, no tutaj ta strefa popytowa cały czas ważna. Tu może być też taki zygzak, bo zobaczcie, jak rynek się układa. Amerykański S&P, prawda? Fala AB, BC i CD, coś takiego. No zobaczmy na projekcję, potencjalną projekcję, bo oczywiście nie wiemy, że to będzie fala CD. Natomiast zobaczcie, co się dzieje. Dodatkowe potwierdzenie. Dodatkowe potwierdzenie, bo mamy 61, mamy mierzenie FS100, no i mamy przede wszystkim ten one-to-one, prawda? Czyli tak zwaną korektę w korekcie. Co to znaczy? To znaczy, że dwa mierzenia FS100 stoją blisko siebie.
Czyli to jest dodatkowe wzmocnienie. Tym samym sam poziom mi się bardzo podoba, 2950 na amerykańskim S&P. Zobaczmy na DAX-ie. Miałem pozycję, tak jak mówiłem, to było wejście intradayowe. Tutaj widzę, rynek ponownie zaksięgował. Te pozycje wczorajsze, one zostały zamknięte przeze mnie. Natomiast DAX cały czas mnie interesuje, ale już troszeczkę w innym kontekście i to Wam pokazuję, co będę chciał na niemieckim indeksie rozegrać. Myślę, że część z Was już to widzi. W tym momencie to narysowałem, czyli punkt D, rozegranie układu harmonicznego w rejonie 12 272, czyli jeżeli fala CD się wypełni, zaatakujemy poziom FIBO, wypełnimy tym samym cały układ, prawda, tą formację harmoniczną pomarańczową, no to dopiero ten poziom na 12 270, 75 zaczyna mnie interesować. Czyli jak podchodzę w tym momencie do niemieckiego DAX-a, uważam, że jest wypełniana i realizowana sama fala CD, czyli końcowa fala układu harmonicznego. Także tutaj czekamy, podobnie jak na S&P również czekam, tu bez pozycji. Złoto, mam taki schemat do zagrania, ale to złoto troszkę niemrawo tutaj się nam zachowuje. Nie było możliwości wejścia, bo rynek nie zjechał w te rejony 1380, zatrzymał się no, 6 dolarów wyżej, to jest dosyć dużo, także absolutnie tutaj nie naginam zasad, nie było sygnału, nie było wejścia. Czekam ponownie na zrzucenie, czyli tutaj jeżeli byśmy gdzieś zaksięgowali te 1380, no to wtedy może jakieś zlecenie się uaktywni. Na chwilę obecną tutaj stoimy z boku. Ropa WTI, tak, ropę WTI zamknąłem. No nie podoba mi się, słuchajcie, to podbicie. Tak samo wczoraj też mocno ruszyliśmy i uważam, że będziemy testować ten ZZB. Tutaj wyszedłem co prawda na plusie, natomiast jak wiecie, ja tutaj liczyłem na mocne zejście i na przyspieszenie generalnie na fali CD. Tego przyspieszenia w ogóle nie mamy. Widzę, że będzie za chwilę podbicie. Boję się retestu na 60-40, dlatego pozycję odpuściłem i z takim planem dalszego ewentualnego odebrania na reteście. Czyli jeżeli zaatakujemy ponownie tutaj te okolice czerwonych mierzeń, tego czerwonego obszaru, to myślę, że jakieś zlecenie oczekujące mi w tym momencie wskoczy. Słuchajcie, mamy dosyć dużo pytań, bo to jest ostatni tydzień odnośnie grupy socialowej. Ja wczoraj odpisywałem wszystkim na maile. To jest ważne, co w tym momencie mówię, bo dużo osób nie pyta, czy na Facebooku, czy mailowo, czy dzwonicie, co się dzieje z grupą socialową 2.0. Wszystko dopinamy, tak żeby wystartować, już być przygotowanym. 22 lipca taki oficjalny start. Nie, czyli kolejny, nie ten poniedziałek, tylko następny, tak? Jeszcze zobaczę w kalendarz, jak to ustaliliśmy. Tak, nie 15, tylko 22. Do tego czasu otrzymacie ode mnie maila, otrzymacie dostęp do grupy zamkniętej, otrzymacie materiały, czyli te, które sobie życzycie z poprzednich edycji, czy scalping, czy mentoring, czy forex hustling, te wszystkie strategie i tak dalej. I będę Was informował mailowo. Natomiast spóźnialcy, jeżeli byliście na wakacjach, bo też miałem wczoraj dwa telefony i ktoś chciałby dołączyć na szybko, bo mu zależy i tak dalej, wejdźcie w tego linka, jeszcze raz Wam wysyłam na czacie. Wszystkie informacje macie opisane. Można jeszcze dołączyć, no bo mamy tydzień, także Gdzieś tam, jeżeli Wam bardzo zależy, no to zapraszam. Wszystko jest w opisie, także nie będę teraz już mówił, czym jest grupa socialowa. Zresztą myślę, że każdy o niej słyszał, zwłaszcza że pierwsza edycja bardzo fajnie nam wyszła. Lecimy dalej. WIG20. Tutaj się kompletnie nic nie dzieje. Klaster stoi, no i co z tego, jak nie widzę przyspieszenia, nie ma fali tej, która ma się zrealizować, prawda, i dojść do tego miejsca. Tutaj męczymy te okolice 2300 na WIG-u 20. No ja nie lubię takich fal, nie lubię tego typu ułożenia świec, bo po pierwsze dynamiki nie ma, same formacje świecowe nic nie znaczą, bez kontekstu, więc nawet tego nie omawiam. No a po trzecie tutaj wiecie, ja mam sprawdzone swoje układy, patterny, musi coś się pojawić. W tym momencie jesteśmy wewnątrz tworzenia czegoś większego, także jeżeli zaatakujemy dopiero wyżej, poziomy 2370, a tutaj stoją nie byle jakie poziomy, bo mamy i klaster FIBO, i moje ulubione 161,8, i układ harmoniczny ten pomarańczowy, więc dopiero będę się tym zajmował. W tym momencie te 2300 jak magnes, prawda? Co jednak wybije, znowu przyciąga i tak od kilku już dobrych tygodni. Szybki rzut oka na krypto. Tak jak mówiłem tutaj, wychodzimy górą, bo wczoraj mówiliśmy i zwracałem uwagę na sam moment wyjścia tego poziomu powyżej 12 tysięcy. Nawet użyłem takiego sformułowania, że jak wyjdziemy, to pewnie ten poziom utrzymamy. I zobaczcie, co się dzieje. Jesteśmy powyżej 12 800. Słuchajcie, co jest ważne i co ja będę chciał zaatakować, natomiast oczywiście nie jest to żaden sygnał czy rekomendacja. Natomiast ja się poważnie do tego przymierzam, bo pierwszy trade rozegrałem. Tutaj pamiętajcie, stoi 61,8 zmierzenia weekly, tygodniowego. To jest bardzo szerokie mierzenie, najszersze de facto na jakie patrzę, no bo na Bitcoinie miesięczne, no nie ma, według mnie oczywiście nie ma sensu, tygodniowe mi wystarczy, żeby cały ten swing spadkowy, czyli całą tą wessę zmierzyć. 61,8 po raz pierwszy brałem, też o tym mówiłem, to była druga połowa czy końcówka zeszłego miesiąca. Bardzo fajnie wspominam, bo tutaj wyjąłem praktycznie do zamknięcia tej luki, tam w okolice 10 chyba 100 zamykałem, więc no jakieś 90% fali wyjąłem. No i będę poważnie się zastanawiał nad odebraniem tego trade'u, czyli krótką pozycją w rejonie 13 400, 13 500. Bo tutaj ten retest FIBO, zobaczcie, to jest to mierzenie, to fioletowe, tutaj mamy ten magiczny współczynnik 61,8, małe fi, no i za chwilę będzie dotknięte. Także tutaj zwracam uwagę na to, co się za chwilę może wydarzyć. Jeżeli chodzi o Ethereum, tutaj mnie to nie interesuje, na Litecoinie również mamy trójkąt, ja takich prostych formacji po prostu nie gram, więc nawet nie będziemy ich na siłę tutaj wyznaczać. Bitcoin, słuchajcie, to jest to, co w tym momencie poluje już od dobrych kilku dni, no i myślę, że coś na rzeczy się pojawi. Jeżeli są jakieś pytania, to śmiało na czacie mnie pytajcie. Jeżeli nie ma, no to oczywiście słyszymy się jutro. Jutro w ogóle jest Akademia Tradingu o godzinie 18. W czwartki się spotykamy, to są takie wyjątkowe spotkania, gdzie praktycznie nic nie teoretyzujemy, tylko ja od razu odpalam moje transakcje, pokazuję, omawiam każdy trade, dlaczego było wyjście, jak pozycję prowadziłem, na podstawie czego było zagranie i wynik. Także to wszystko sobie widzicie. No i to są jedyne takie spotkania, dlatego ten poziom jest naprawdę już bardzo wysoki.
I one się odbywają w czwartki o godzinie 18. Jutro będzie takie spotkanie, także obserwujcie, bo dostaniecie pewnie informacje też na maila. Zresztą wczoraj Wam wysyłałem, także odczytajcie sobie tego maila z zaproszeniem. Jutro godzina 18 i to spotkanie z Akademii się odbywa. Codziennie nadajemy o 12, także sobie zasubskrybujcie nasze kanały, czy Fibonacci Team na YouTubie, czy na Facebooku, nadajemy i tu, i tu, także kto co lubi. No i jesteśmy w kontakcie. Jak czegoś potrzebujecie, to wiecie, gdzie mnie szukać. Ok, pytań nie widzę. Jeszcze szybki rzut oka na Facebooku. Czy nie chcę na szybko zrobić analizę ETH? Marcinie, wiesz co, ja mam taką zasadę, że na siłę to ja nie traduję. I zawsze, kiedy próbowałem na siłę coś znajdować, a nie czułem rynku, to to się źle kończyło. Także ETH odpuszczę, Litecoina, pozwól, że też odpuszczę, bo zobaczcie, no w tym momencie na takim wykresie żadnej okazji nie widzę. Co innego, inaczej to wygląda na Bitcoinie, no i ocenie bardziej ciekawie. Także tutaj tego na pewno pilnujemy. Ok, pytań nie ma. Jeszcze szybki rzut oka na YouTubie, też widzę, pytań nie ma. 150 osób nas oglądało. Bardzo się cieszę, że mimo wakacji tutaj się frekwencja utrzymuje. Słyszymy się jutro, moi drodzy, godzina 12 i godzina 18, Akademia Tradingu. Także do miłego. Miłego dnia życzę. Heja, cześć!